Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Assassin's Creed Odyssey i dodatek Los Atlantydy. I spotkaliśmy tutaj dwie, no powiedzmy sobie, nawet dość ładne panie. Nawet bym powiedział, jedna dość ciekawie ubrana. Szedłem tutaj do punktu kontrolnego, no i trafiłem na misję. Więc zobaczymy, z czym to się wiąże.
He stood there, soaking wet and sputtering, while his boat floated away from him down the Eridan River in pieces.
I'd give my sharpest bronze dagger to see that silly human trying to leave Elysium on a felucca.
Have you visited my mother recently and given her my love?
Always. Demeter sends her love in return.
Well, I'd better get back. Elysium won't rule itself. Do keep an eye out for me. I sense trouble brewing in Paradise.
I was starting to think you'd never get here. You can't waste time if you hope to break Persephone's control over the gate to the underworld. <laughs> Did you really think word wouldn't get out that you're in collusion with Elysium's pretty boy, Adonis?
Is that so?
Unfortunately, no one passes through the gate to the underworld without Persephone's permission, which she has never given. Ever. Luckily for you, as the goddess of crossroads and keys, locked doors happen to be my specialty.
Co tam złe słowo?
Are you saying you can get me through the gate?
I'm saying I can help you bypass Persephone.
From what I just saw, you're pretty close with Persephone. Why would you want to work against her?
I'm not asking for your blind trust. Let me prove our goals align. This unlocks the door to Persephone's hidden sanctuary. She keeps all of her most intimate possessions there, stowed away from her husband. Among her treasures is a journal rumored to contain information you desperately need about the gate. Bring it to me as soon as you can.
I'll go get the journal.
The sooner you bring me it, the closer you are to leaving Elysium. Don't waste any time.
Okej, to jest interesujące. To jest bardzo interesujące. Gdzie nas prowadzi quest w tym momencie? Serio, gdzie nas prowadzi quest? Nie, nie ten quest. Gdzie nas prowadzi quest z tą babeczką? Persefona, nie, odszukaj i użyj, odszukaj sanktuarium Persefony, dostań się do środka. Dobra. Mapa. Niesamowicie mnie zaciekawiła tutaj ta pani. Z kilku różnych powodów.
Ale oczywistym powodem jest to, że nam dała kluczyk do sekretu swojej przyjaciółki, nie? Niby przyjaciółki. Gdzie jest to najbliższe orle gniazdo? To mi pokazuje, że ja mam kawałeczek. Co tam z Tworu? Co? Nudzi ci się? No, czyli tak. Co, tata ci zabrał kompa, czy co? A nie ma pizzy. Zniknęła. Jak będzie ciepło, to do Niemiec na autostradę bez ograniczeń. Znowu w Co się stało? Miałeś 800 plus, a masz 766. Boty. Boty chloroformed. To były boty, to nie byli ludzie. Ktoś po to, żebym rozdawał gry, wziął i specjalnie zbotował kanał na 40 subskrypcji. A później nie dość, że zniknęło te 40 subskrypcji, które zostało zbotowane, to jeszcze do tego odeszły 3 osoby, które przyszły podczas rozdania. Czyli z 10 subskrypcji, jakie zdobyłem na rozdaniu 3 gier, zostało mi 7. Czyli tylko 7 osób zostawiło subskrypcję podczas 4,5 godzinnego live'a, na którym rozdałem 3-4 gry. No. Na szczęście król Julian zebrał dwie, więc nie dostały się w niepowołane ręce, że tak powiem.
This is it.
Tam je dużo itemków. Tam je dużo itemków i my tam idziemy. Uuu, to jest ciekawe. Tu, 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 tu. Oj tam Alexios, oj tam, oj tam, oj tam. Nie stękoj tak. Powiem wam, że odkąd w Originsie mieliśmy okazję tam zwiedzać te piramidy, te ruiny i tak dalej, to tam było naprawdę epickie. Tutaj jest takie fajne. To jest fajne, fajne, że to kontynuują. Ale w Valhalli było w ogóle zwiedzanie jakichś takich ruin, takich rzeczy? Bo szczerze powiedziawszy, to mi się jakoś nie kojarzy. Gdzieś tam były jakieś jaskinie, tym podobne, ale żeby były jakieś ruiny starożytnych cywilizacji czy coś, to chyba nie. Tych rzymskich tam coś było. Czekajcie, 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 bo się zgubiłem. A, okej. Mogę przeciągnąć do siebie? Mogę do siebie, ale drugie muszę od siebie, tak? Nie.
Dobra, jak odsunę te oba, to może mi się tam odblokuje jakieś przejście? A, tak. Patrzcie, jakie sprytne. Patrzcie, jakie sprytne. W sumie, jeśli to by było naprawdę wino, to powinno dość mocno płonąć po rozwaleniu, nie? Skoro alkohol, wino, te sprawy. Nope, nope, nope. Lepiej nie wchodzić na takie miejsca. Dobra. Tu gdzieś jest pierwszy skarb. Tego nie ruszę, nie? To jak tym odjadę do tyłu. Oj. Oj, oj, oj. Wait a sec, to nie jest takie proste. Tym mogę przejechać tu? O. A, dobra, jestem osłem. No tak. I teraz to przesuwamy w prawo i możemy przejść dalej. Kurczę, opona mi nie przyszła, a moja z tyłu to masakra. Pytanie, mówiłeś coś o No Man's Sky, tak? No właśnie się zastanawiałem nad ściągnięciem paru osób do No Man's Sky'a.
Let's see if Hekate's key works. Then find that journal.
Tylko bardzo mocno myślałem nad ściągnięciem tych osób do No Man's Sky'a, jakichś takich, wiesz, właśnie, żeby podbić ten kanał, no bo kurde, nie da rady, no już próbuję na siłę, naprawdę, streamuję, sami widzicie, po 3-4 godziny dziennie, ale jak dostaję subskrypcję na dzień albo dwie subskrypcje, no to
This journal is missing pages. Hope Hecate still wants it.
myślałem, że to chociaż troszkę ruszy, nie? Że się faktycznie kanał będzie naprawdę zacznie rozwijać, ale
A poppy.
The Meteor's emblem.
Muszę przyznać, że troszkę się rozwinął, no ale to nie aż tak, jakbym chciał. Nie na tyle, żeby mi to pozwoliło myśleć więcej w kontekście streamów i nagrywania. <laughs> Spoko, zapamiętam. Ale my zebraliśmy to, co mieliśmy zebrać? Chyba tak. Tam jest jeszcze jakiś skarb. Widzicie, że tam coś jeszcze jest. Coś przegapiliśmy. W którymś momencie coś skichaliśmy po prostu. A może to było już u samej tej Demeter? Znaczy u samej tej Persefony w tym skarbcu i ja to po prostu nie zauważyłem? <clears throat> Nie, no tutaj jest ewidentnie. Na wprost. Tak, czyli skichałem. Pominąłem to miejsce. Ale bym później się irytował, jakby mi tego gdzieś tam brakowało. Wow, tutaj są 4 skarby w ogóle, czyli jeszcze gdzieś tam by trzeba było, tam na dole, gdzieś ten... Nie, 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 dobra, zlewamy temat. Nie było tematu, proszę państwa. Nie było tematu. No, ale jakbyśmy grali faktycznie w No Man's Sky bez zło, to można coś pomyśleć. Jak nie będzie, jak nie wypali mój plan, taki jak jest na razie. A, właśnie, miałem pytać. Jaką gierkę byście chcieli zobaczyć, żebym grał za nią? Ostatecznie wybór i tak należy do Ani, ale może akurat coś zaproponujecie, co może jej też się spodoba. Graliśmy razem w The Foresta, w Diablo, w
Let's hope no one notices me here.
GTA, Borderlandsy zaczynaliśmy.
Borderlandsa zaczynaliśmy. Ale głównie The Forest, Diablo. Co jeszcze? Było coś takiego, co graliśmy tak faktycznie jeszcze razem?
The Division próbowaliśmy.
No, ale to próbowaliśmy. Wildlandsa tak samo próbowaliśmy.
Borderlands próbowaliśmy.
GTA 5 pograliśmy chwilę razem.
No, też coś tam popróbowaliśmy.
Ale tak, żeby grać, grać, to to.
The Forest, Diablo.
Arka.
Ark też nie <laughs> pograliśmy razem.
Right.
Oj, no dobra, no. A nie, bo wygraliście z Złym to już nie mówię.
Let's go.
Ta, Seven Days też nie pograliśmy za bardzo razem. Chociaż próbowaliśmy.
Ej no, coś było z Seven Daysami, to nie było tak źle.
No dobra, był większy epizod na pewno niż Wildlandsy i ten, ale...
I'm not sure how stealing Persephone's journal will help me open the gate to the underworld, but
Chłopaki piszą Terraria. Ale ja do Terrarii kilkukrotnie już próbowałem przekonać Anię i mi się nie udało.
Stealing Persephone's journal wouldn't help us. But stealing the journal that belonged to the gate's locksmith will.
<laughs> Ale Ania też ma No Man's Sky.
who's the locksmith?
<laughs>
It doesn't say. Looks like a lot of pages were torn out. Now be quiet while I read. Well, that was illuminating.
No.
So? What does it say?
Said G.
Oh, so eager. The location of the gate is not revealed. But so long as Persephone controls Elysium, you need her permission to pass through it, which you will never get.
But if she loses control of Elysium?
She loses control of the gate. You need to undermine her influence any way you can.
And how do you suggest I do that?
Your alliance with Adonis is a good start. His head-on tactics are a little obvious for my taste, but in time, he will wear down Persephone's forces.
What about our alliance? Where do you come in?
I know all of Persephone's weaknesses, and I'll direct you to them when the time is right. Until then, you'd be wise to spend some time with Persephone's lapdog, Hermes. Learn to use that staff. You'll need a divine weapon in the land of gods.
Ciekawe, bo tu Atlantyda jest pokazana jako chyba... jako właśnie zaświaty, nie? Dobrze rozumiem, że to jest Atlantyda jakby? Nie, no nie do końca. My się dostaliśmy do Atlantydy. A, nie wiem. Nie wiem, nie rozumiem tego, nie rozkminiam tego, nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, proszę państwa. Nie mam pojęcia, jak to działa. Ja tu tylko sprzątam. Dobra, no to chyba wrócimy do starego systemu, czyli będę sobie tutaj gdzieś chodził, grzebał, próbował pozbyć się Pozbawić władzy tej niemiłej pani. No i chyba tyle, nie? Więcej nie mam chyba nic do roboty tutaj. Poza tym. A to mogę... To jest pierwsza rzecz, którą mogę robić faktycznie nawet poza streamem. Bo tak na przykład Darksidersa nie pogram poza streamem, Tomb Raidera nie pogram poza streamem, a tutaj w Assassinie mogę sobie poczyścić całe to miejsce, wszystko posprawdzać, te pytajniczki i tak dalej. Nawet poza streamem, tak sobie siedząc po prostu. To jest Elysium, Atlantyda będzie później. Okej, Mego, okej, rozumiem. Rozumiem. Nie krzycz. Żartuję oczywiście. Czy wy mi wysyłacie koty w pudełkach? Oni mi wysyłają koty w pudełkach.
A ja ci wysłałam chomika, ale nie widziałeś.
Na telefonie?
Mhm. Na Messenger.
No to nie widziałem. Nie widziałem. Dobra. Tak, kotki są słodkie. Zgadzam się z wami. Dobra, ja w tym momencie kończę. Dzięki wielkie za uwagę, jeśli chodzi oczywiście o nagranie. Dziękuję wam wszystkim bardzo za uwagę na odcinku. Mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczyska w następnych i mam nadzieję, że się wam podoba. Więc zapraszam na kontynuację serii. Jak zajebiście ładnie! Jakie tu są epickie widoki. Więc jeśli się wam podobało, to możecie zostawić zawsze łapkę w górę, komentarz, napisać, co tam myślicie, subskrypcję. A jeśli nie, to możecie napisać dlaczego i co mogę poprawić, żeby było lepiej, bo ja chcę się doskonalić w każdej rzeczy, jaką robię. Także bye, na razie, cześć!